Czym na Allegro różnią się oferty promowane od sponsorowanych i który sposób reklamy będzie lepszy dla Twoich produktów? Oferty promowane to inaczej wyróżnienia, dzięki którym zwiększysz widoczność Twojej oferty oraz jej szansę na zostanie top ofertą. Oferty sponsorowane, czyli Allegro Ads, to natomiast opcja promowania oferty w strategicznych miejscach na Allegro za pomocą kampanii reklamowych opartych na kliknięciach C P C lub wyświetleniach C P M. Kluczowe różnice między wyróżnieniami a Allegro Ads to po pierwsze model rozliczeniowy. Opłata za wyróżnienia naliczana jest co dziesięć dni, a za sprzedaż w wyróżnionych ofertach pobierana jest dodatkowa prowizja. Allegro Ads jest rozliczane w modelu C P C, koszt za kliknięcie, lub C P M, koszt za tysiąc wyświetleń, z pełną kontrolą nad budżetem dziennym i stawką. Wyróżnienia wyświetlają się w wynikach wyszukiwania na stronie produktu i na stronach kategorii, a reklamy Allegro Ads pojawiają się między innymi nad i pomiędzy promowanymi ofertami, w bocznej kolumnie, na kartach produktów, a także w wynikach wyszukiwania Google. W przypadku wyróżnień finalną pozycję na listingu determinuje popularność oferty, czyli jej jakość, liczba zakupów, cena oraz czas dostawy. W Allegro Ads na częstotliwość wyświetlania wpływa maksymalna zadeklarowana stawka za kliknięcie oraz jakość oferty. Wyróżnienia są idealne, gdy chcesz zwiększyć widoczność oferty, która ma już potencjał sprzedażowy i dobrą jakość. Z kolei Allegro Ads, oprócz podobnych korzyści, pozwala na precyzyjne ustawienie grupy odbiorców oraz budowę wizerunku dzięki reklamie graficznej i wideo. Ta forma reklamy jest skuteczna, gdy zależy Ci na szybkim dotarciu do szerokiego grona odbiorców, budowaniu widoczności nowych produktów czy w bardzo konkurencyjnych kategoriach. Wybierz swoją idealną strategię reklamową przez testowanie. Możesz te same oferty reklamować na oba sposoby i porównywać efekty, albo dzielić Twój asortyment, decydując, której ofercie bardziej przyda się wzmocnienie przez wyróżnienia, a której przez adsy. A po więcej porad dotyczących efektywnej sprzedaży zajrzyj na stronę Akademii Allegro i subskrybuj nasz kanał.